Dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj nasze czterdzieste spotkanie. Kto wyobraża sobie, że to już czterdzieste spotkanie? Dzisiaj tradycyjnie medytacja serca w drugiej części, a w pierwszej części najpierw sprawdzimy, co w nas, jak się mamy w ciele, na, standardowo. Sprawdzamy, jak się czujemy, jak tam nasze ciało się dzisiaj ma, jak samopoczucie naszego ciała. Możecie się przeciągnąć, jeśli tego jeszcze dzisiaj rano nie zdążyłyście zrobić, poruszać ciałem. A ja będę mówić, będę dzisiaj mówić o autentyczności. Bardzo, bardzo ważny temat z wielu różnych punktów, można sobie na niego popatrzeć. A mnie do tego tematu zainspirowała wczoraj wiadomość głosowa, którą otrzymałam od osoby, która naszego live'a wczoraj oglądała. Ta osoba mnie zna i powiedziała, że to fantastycznie patrzeć na mnie podczas tych live'ów, bo mam wrażenie, jakby do mnie dzwoniła i roz- jakbyśmy rozmawiały przez telefon. I ja to uznałam oczywiście za ogromny komplement, bo to dla mnie jest znak, że to, jak prezentuję się tutaj, można powiedzieć, prezentuję się tutaj, nie odbiega od tego, jak prezentuję się, ja, jaka jestem w życiu prywatnym. I powiedziałam, że świetnie, że jestem bardzo wdzięczna za tę wiadomość i że potraktuję ją jako dzisiaj taki temat wywoławczy naszego live'a o autentyczności, bo to jest historia z wczoraj. A pamiętam, gdy zaczęłam swoje pierwsze publikacje na YouTubie i dostałam kiedyś wiadomość od też osoby, która mnie znała i która mm, napisała mi taką informację zwrotną i tam było, tam mm, był taki wydźwięk z tej informacji więcej autentyczności. I ja im bardziej oczywiście i rozwijam się, jestem z tym tematem autentyczności też ze swoimi klientkami, widzę, jak ten temat łączy się z poczuciem własnej wartości, to widzę, ile może być taki, takich, mm, hmm, jeśli my komuś powiemy, bądź bardziej autentyczna, to tak naprawdę co to znaczy? Co to znaczy bądź bardziej autentyczna? Bo dla mnie autentyczność nie jest o tym, że ktoś chce coś udawać, coś ukrywać tak specjalnie, że to robi. Tylko że są, jest tam w nas wiele różnych mechanizmów obronnych, różnych masek, które nałożyliśmy w trakcie życia, żeby przetrwać, zwłaszcza, zwłaszcza to, te, te, te maski powstają i dużo mechanizmów obronnych w dzieciństwie. No i nie czujemy się bezpiecznie, bo pokazywanie siebie i bycie sobą nie było bezpieczne, więc te maski zaczęliśmy nakładać. I to nie jest tak, że ktoś sobie wstaje dzisiaj rano i myślę, mmm, dzisiaj to założę taką maskę, bo na to mam ochotę. Tylko my to robimy na poziomie często podświadomym. Jest, te, te maski są czasami już tak mocno w nas, tak mocno w nas Chciałam powiedzieć wryte, ale to chyba nie jest właściwe słowo. Natomiast my, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Więc y, gdy mówimy komuś więcej autentyczności, no to ja bym się mocno zastanowiła, czym jest dla ciebie ta autentyczność i z takim też szacunkiem do tej drugiej osoby, że skoro ona się w ten sposób pokazuje, no to znaczy, że gdzieś się może nie czuć bezpiecznie. To oczywiście jest na tych poziomach podświadomych. Więc finalnie, tak sobie myślę, do czego zmierza ta moja wypowiedź, zmierza do tego, że to jest, to, ta historia też pokazuje, jaką drogę przeszłam, ale nie przeszłam tylko dlatego tej drogi, bo powiedziałam sobie, mmm, będę bardziej autentyczna. No dobrze, kolega mi powiedział, bądź bardziej autentyczna, stałam się bardziej autentyczna. Tylko to jest praca, którą się wykonuje. To jest praca z, z mm, uwalnianiem emocji, to jest praca zmia- ze zmianą przekonań. Przecież wiemy, że to często nie dzieje się z dnia na dzień. Praca z utulaniem wewnętrznego dziecka. I to też wszystko coś zadziewa się ze mną na sesjach, kiedy ja je prowadzę, na to, bo, bo doskonale wiem, jak to robić, bo sama tę drogę przeszłam. Natomiast nie powiem do kogoś, <laughs> kto przyjdzie do mnie, wiesz co, bądź bardziej autentyczna. Znaczy oczywiście mogłabym to jako w taki prowokacyjny, prowokatywny sposób powiedzieć, natomiast mam świadomość, z czym ta autentyczność jest związana. I to też nie jest tak, że my sobie kupujemy pakiet autentyczności i o, od dzisiaj jestem autentyczna, bo ja za każdym razem podejmuję decyzję, czy się pokażę, czy się nie pokażę, czy pokażę to, jaka naprawdę jestem, czy się dzisiaj schowam. Za każdym razem, kiedy ktoś o, chociażby przekroczy moje granice, czy ja za tymi granicami stanę, będę miała dzisiaj tyle siły, żeby za, nie, za nimi stanąć, czy nie. Um, więc, więc ta autentyczność, tytuł, tytuł dzisiaj, po co ci, po co ci autentyczność? Przede wszystkim po, po zdrowie psychiczne. Autentyczność jest mocno związana z naszym samopoczuciem, byciem sobą i ze zdrowiem psychicznym. Tam, gdzie nie ma autentyczności, tam, gdzie my się nie możemy wyrażać w naturalnej ekspresji, tam są często depresje, tam jest złe samopoczucie, tam jest, no można powiedzieć, że nasza, ból, nasza dusza cierpi. I to jest mocno z tym związane. To jest jedna kwestia. A druga kwestia, tam było po co ci autentyczność, właśnie próbuję sobie przypomnieć, jaka była druga część tytułu. A no właśnie korzyści autentyczności. To ja myślę, że każda, każda z Was to czuje, że to bycie sobą jest takie uwalniające, no bo autentyczność znowu, mówimy tutaj o częstotliwości prawdy, czyli wibruje bardzo wysoko i dlatego my jesteśmy tak złachnieni tej autentyczności. Ale autentyczność też wymaga ogromnej odwagi. Więc to jest proces, do którego się idzie. Tak to wygląda z mojej perspektywy. I to jest proces mocno związany z poczuciem własnej wartości. I ja o tym poczuciu własnej wartości będę mówić coraz więcej w kolejnych live'ach.
Dla, dlaczego, jeszcze tylko może powiem, dlaczego uważam, że ten temat autentyczności jest mocno powiązany z poczuciem własnej wartości, bo mm, tam, gdzie jest, tam, gdzie jest poczucie własnej wartości, to jest szacunek do siebie, akceptacja siebie. A jeśli ja siebie akceptuję, jeśli ja siebie przyjmuję i ja siebie lubię, to ja mogę być autentyczna, mogę się, siebie taka pokazać, bo to w sobie lubię. Bo nie mam jakiegoś fałszywego obrazu siebie, tylko widzę siebie taką, jaką jestem i, i, to, i to jest dla mnie okej i to akceptuję. Więc to jest dla mnie, ta, te, ten temat autentyczności jest dla mnie bardzo ważny, bliski mojemu sercu. Te pytania w coachbooku, które macie do ściągnięcia bezpłatnie i tutaj linki oczywiście są pod, pod nagraniem, tam jest właśnie dużo autentyczności, bo to, czy ja mówię nie wtedy, wtedy kiedy chcę powiedzieć nie, czy mówię tak, kiedy chcę powiedzieć tak, to jest właśnie mocno, mocno autentyczności. I dla mnie zawsze przypomina mi się jedna klientka, o której też, też piszę w, w, we wstępie do coachbooka na stronie, że gdy powiedziała, gdy, gdy zaczęła właśnie być sobą i przestała zadowalać innych, to powiedziała, że tak, że, no, że ta autentyczność działa. Ale to też nie, nie było tak, że wstała rano, może u kogoś też tak działa, słuchajcie, może tak się pewnie zadziać. To się u, oczywiście u niej zadziało dzięki, dzięki jej pracy, dzięki jej zaangażowaniu i temu, że oddała się w pełni procesowi coachingowemu. Natomiast naszej wspólnej pracy. Natomiast to też nie jest tak, że sobie wstała rano i powiedziała, od dzisiaj będę we wszystkim autentyczna, będę taka, jaka jestem. <laughs> Bo najpierw też trzeba poznać, kim ja jestem. Tak? Bo często, często jak są te załamania nerwowe, to, to jest takie, hmm, bo kim ja właściwie jestem, nie? Tak często udawały, tak często wpas- ludzie, ludzie wpasowywują się w różne oczekiwania, udają to, kim nie są, że potem potrzebujemy sporo czasu, no nie wiem czy sporo, bo dla każdego co to znaczy w sumie sporo czasu. Każdy potrzebuje tyle czasu, ile potrzebuje. Natomiast potrzebujemy czas, żeby się zastanowi- zastanowić, czym w ogóle dla mnie jest ta autentyczność. Ja tutaj sobie sprawdzam czas, ile ja już mówię o tej autentyczności. Więc ja mega zapraszam oczywiście do tego procesu bycia autentycznym, natomiast to, to jest proces ym, i, i to jest proces odkrywania siebie, nauki zaufania do siebie i przede wszystkim ym, wzmacniania poczucia własnej wartości, bo kiedy poczucie własnej wartości jest stabilne, nie jest uzależnione od tego, co na zewnątrz, czy ktoś cię pochwali, czy nie, czy będzie cię z kimś porównywał, czy nie, czy ty się będziesz sama z kimś porównywała, czy nie, no to wtedy ta autentyczność ma przestrzeń na to, żeby się ujawnić. Więc to są dla mnie tematy bardzo mocno powiązane i w najbliższym czasie właśnie o tej autentyczności, poczuciu własnej wartości i asertywności będziemy mówić znacznie więcej w kontekście obrazu siebie. Bo to, co, co ostatnio do mnie bardzo mocno doszło, pokazało mi się też w, we własnym procesie, jak ten obraz siebie jest kluczowy i spaja te wszystkie inne kwestie, o których cały czas tutaj mówimy. Okej, <laughs> dobra, to ja mam wrażenie, że tytułem wstępu ta autentyczność się będzie, tak jak powiedziałam, będzie wracać, więc nie czuję, że dzisiaj muszę wyczerpać całkowicie temat. Chciałam dać taką zajawkę. Dajcie znać, ja tutaj sobie uruchomię czat. Jak, jak dla Was, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak dla Was, kochane, ten temat pracuje tej autentyczności. Na ile sobie pozwalacie na autentyczność, na ile czujecie, że to jest bezpieczne. Bo przecież przy autentyczności ponosimy też jakiś koszt, tak? Jeśli wychodzę z odwagą, no to um, okej, to może być różnie przyjęte, ja pokazuję siebie, natomiast komuś ta wersja może się nie podobać, ta prawdziwa wersja, może wolał jakąś inną. No ale dobrze, to już jest temat też na, na innego live'a. Kochane, teraz um, przejdźmy do naszej medytacji, więc zapraszam Was do tego, aby położyć rękę na sercu. Nasz standardowy oddech, pięć sekund na wdech, pięć sekund na wydech. Jeśli komuś na wdechu jest za długo, to pięć sekund, to wtedy sobie to skraca oczywiście. To jest jedna rzecz. Oddech trwa dziesięć sekund i to, co jest ważne, oddech wpływa i wypływa poprzez nasze serce. To z takich ważnych informacji to chyba tyle. No oczywiście z taką czułością do tego naszego serducha, z czułością, z miłością, z życzliwością. Tak, to będą chyba dobre, dobre słowa, które tego określają. Więc kochane, połóżcie sobie teraz rękę na sercu. Poczujcie pod swoją dłonią bicie własnego serca. Hmm. Hmm. I powolutku będziemy przechodzić do naszego oddechu. Pamiętajcie, że oddech wpływa i wypływa przez nasze serce. No to zaczynamy. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, dwa, Trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. Dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz utrzymując cały czas oddech na swoim sercu, poczuj, jak ta energia w Twoim sercu się rozprzestrzenia, jak pulsuje, jak staje się coraz silniejsza, coraz mocniejsza, przepływa przez każdą komórkę Twojego ciała, wpływa do każdej najmniejszej komórki Twojego ciała i rozprzestrzenia się, wypływa poza Twoje ciało fizyczne, wypełnia całe pomieszczenie, w którym jesteś, całą miejscowość, miasto, cały kraj, kontynent i, prze, i przepływa, wpływa na całą planetę, wypełnia całą kulę ziemską. Poczuj, jak ta energia naszych serc łączy się i wypełnia całą kulę ziemską. Swoją miłością, swoją wdzięcznością. Poczuj teraz, jak Twoje serce generuje bardzo mocną energię miłości, która dociera do wszystkich kobiet, które teraz tej miłości potrzebują, które za swoją autentyczność są karane, które nawet może, może autentyczność wiąże się dla nich ze śmiercią i czują, że nie ma dla nich nadziei. Poczuj, jak teraz energia z, naszej serc, z naszych serc płynie i jest dla nich informacją. Nie jesteś sama. Widzę cię. Kocham cię, siostro.
Jestem przy tobie. Jestem przy tobie sercem, nie jesteś sama. Poczuj, jak ta informacja płynie. Może pojawi ci się jakaś konkretna kobieta, którą znasz, a może którą le- ledwo znasz, ale mijasz na ulicy i w jakiś sposób jest ci bliska, nie potrafisz tego wytłumaczyć logicznym umysłem. Po prostu obserwuj. Bez konkretnej oceny, osądu, to nam nie jest w ogóle potrzebne. Wysyłaj energię miłości i poczuj, jak ta energia miłości rozprzestrzenia się po całej kuli ziemskiej i dochodzi do takiego momentu kulminacji teraz, gdzie ta energia naszych serc staje się taka ogromna i wraca do nas pomnożona z intencją. Pamiętaj, że przyjmujesz z tej medytacji tylko to, co, co ci służy, tylko to, co jest dla ciebie dobre. I poczuj, jak ta energia miłości wraca do ciebie pomnożona. Przepływa przez twoje serce i wypełnia znowu każdą komórkę twojego ciała. Jak wibrujesz miłością. Poczuj, jak to jest wibrować miłością. Jak to jest być w połączeniu ze swoją miłością. Miłością bezwarunkową, miłością Boga. I poczuj, jak przestrzeń twojego serca się poszerza i jak zadajesz pytanie do swojego serca tu i teraz. Zadaj to pytanie. Jak mogę być dzisiaj bardziej autentyczna? O jeden kroczek. Jak mogę być dzisiaj bardziej autentyczna? O jeden kroczek. Co to znaczy? I zobacz, co się pojawi. Może pojawi się jakiś obraz, jakiś symbol, jakieś słowo. Zobacz, co się teraz pojawia. I pozwól sobie na to, co teraz do ciebie przychodzi. Hmm, niech to wszystko się gruntuje w tobie teraz, w twoim ciele. Hmm. I pozwól, żeby ten obraz się w tobie zakotwiczył. Pozwól sobie, żeby pozostał w twoim ciele. I żeby został na dłużej, na dzisiaj, na tydzień, a może jeszcze dłużej. Może na zawsze. Ty decydujesz. I powolutku wróć do tu i teraz, otwórz oczy. Możesz się też oczywiście przyciągnąć, trochę poruszać. A ja tutaj widzę, widzę wiadomość. Mm. Mhm. Uwielbiam autentyczność, natomiast widzę, że nie we wszystkich sytuacjach mam na nią mm, odwagę. No i dokładnie, dokładnie tak jest i to jest to, o czym mówiłam. I wtedy jak Ja tak przyszłam z, z, z końca naszego medytacji od razu do tego komentarza. Nie wiem, czy miałyście chwilę, wy, wy tam się wybudźcie, poruszajcie trochę, bo ja tak z jednego do drugiego przeskoczyłam. Natomiast zobaczyłam, że jest komentarz i mnie to zaciekawiło, że kiedy rozpoznajemy, że ojej, w tym momencie to ja autentyczna nie byłam, to to, co sobie możemy dać, to przytulasa, możemy się przytulić, możemy mm, sprawdzić, co oczywiście za tym stało, natomiast żeby sobie tego nie wyrzucać, o, nie byłam autentyczna, yy, teraz się będę tutaj mocno yy, oskarżać, tylko na takiej zasadzie, że okej, dobra, zauważyłam to i daję temu uwagę, daję temu życzliwość, daję temu miłość. To jest też takie ważne, bo to, że nie jesteśmy autentyczne, to jedno, natomiast drugie, mm, jak my do tego staniemy i jak my siebie potraktujemy w tym. Czyli tutaj chodzi nie o ten głos takiego, wiecie, że będziemy sobie teraz wyrzucać, och, jak mogłam, jestem beznadziejna, jestem tyle lat w rozwoju i znowu nie byłam autentyczna, <laughs> bo to nie o to chodzi. Tylko okej, dobra, widzę to, mogę sobie to sprawdzić, co za tym stało, bo przecież coś za tym stało, jakaś próba ochrony siebie, jakaś niepewność i, i, i to przytulić, otulić. Więc, więc kochane moje, tyle chyba dzisiaj na temat tej autentyczności. Pamiętajcie, że te medytacje są nagrywane, więc sobie możecie do nich wrócić jeszcze raz, kto nie pobrał coachbooka, niech, niech szybciutko to nadrabia i, i robi ćwiczenia z coachbooka, bo będziemy się do nich w najbliższym czasie odnosić. I jeszcze jakieś ogłoszenia. Tak, ogłoszenia, że jeśli ktoś ma ochotę zasubskrybować, to zachęcam, kliknąć dwa razy w ekran, polubić, zostawić komentarz. To wszystko jak zwykle mile widziane. No i kochane, życzę Wam pięknego dnia, życzę Wam autentycznego dnia, miłości wiele, no i mm, widzimy się jutro o godzinie siódmej siedem. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już jutro. Wszystkiego dobrego, bu, buziak.